Widzowie! Spójrzcie widzowie, to jest najdziwniejszy MC Donald's na świecie!
To robi nam content!
Nigdy nie widziałem tak ciekawego MC Donaldsa! Spójrzcie, mają tutaj własnego drwala. To jest ich drwal. Z takimi jakby serkami w kształcie serca. Tutaj są jeszcze wrapy. Patrzcie, przyszło zamówienie i mam takie słodycze. To jest taki deserek. Tutaj są te serki w serduszko.
Co?
To jest wrap. I taki ogromny sos mają, patrzcie. My nie mamy takiego ogromnego sosu.
O kurde.
Robimy test, widzowie. O, to jest ciepłe.
Co to jest? Co to w środku? Truskawka? Co to jest?
Yeah.
To jest najdziwniejszy mak.
Very good. Test serca. Złamię teraz serce.
To chyba jest to, co w tych.
Serek.
To jest to, co w Drwalu jest ten ser przecież.
A, to coś jest w drwalu, no.
No.
Chyba. Pozdrawiam widzowie z Austrii. <laughs>
Boomer.
7 hours later.
Dojechaliśmy!
Widzowie, ja jestem dumna z Wojciecha.
I
I
Witajcie!
Palionera.
Palionera.
Witajcie!
Patrz, wszystko pięknie, idealnie zmieściliśmy na styk 4 osoby.
Zimne klimaty, mordeczko.
Show.
4 walizki, słuchajcie.
Raper!
<laughs> 4 walizki, dwa zestawy nart, do tego jeszcze patyki do nart, dwa stanowiska gamingowe, to zobaczycie o co z tym chodzi.
Dwa stanowiska gamingowe, które wam pokażemy potem.
I jeszcze plecak, buty jej,
I moje buty! Księżycowe buty, one są tak wielkie. Tak.
buty na narty też, no wszystko, wszystko widzowie.
O.
Siema widzowie, jesteśmy właśnie na stoku. Ja jestem na desce, zjeżdżam, palion na nartach, a tam dziewczyny na tyłkach. <laughs> Dziewczyny pierwszy raz zjeżdżały, ale trochę je to przerosło. Następnym razem trzeba wziąć instruktora. <laughs> Ale no na tyłkach zjeżdżają. Elo! Siema! Takie widoczki, ale nie jesteśmy na samej górze, bo dzisiaj zamknęli nam wyciąg, którym mieliśmy jeździć, ponieważ jest za duży wiatr. Więc dzisiaj tylko na takim małym sobie jeździmy w stoku. Ale jest fajnie. Deska dobra. Jeździmy, let's go, Palionara! La la la.
A jesteśmy w krzesełkowym tutaj ten kolejce.
Nagrywam Paliona nagrywającego vloga do siebie.
To jest! Nagrywamy vlog vloga!
Pozdro! Dwa najlepsze vlogi!
O, let's go!
Let's go! Co robi?
Widzowie, Wojtek właśnie zakłada deskę i to jest poradnik, to jest pokaż!
Tak, to jest poradnik, jak założyć deskę. Włącz stopę.
<laughs> Jak?
Elo. Zamykasz to. Tyk, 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 tyk. Teraz ostatnie. Pyk, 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 pyk. The end!
Proste!
Maka paka, jedziemy!
Trzymaj się, widzimy się. Ale content!
Nie ma...
Moi drodzy, jesteśmy na nauce i zjazdy razem z Palionem.
Uczymy się jeździ.
Uczymy się jeździć.
Pokaż ten, ludzi jak tu jeżdżą.
Wyciąg, zobaczcie, jaki wyciąg śmieszny.
Ale zobacz ludzi, jakie ludziki tu małe jeżdżą.
Małe ludziki tutaj jeżdżą, my razem z nimi. A tam nasze dziewczyny edukują się, jak jeździć.
Coś pięknego, naprawdę.
Coś pięknego.
Wyboista tu jest droga, stroma jak nie wiem, stresuję przed pierwszym zjazdem. Nie wiem, jak to wyjdzie, widzowie, ale jeżeli się filmiki nie będą pojawiać, to wszystko przez to, że nie podołaliśmy po prostu tej drodze.
Jadą. Tak. Dziewczynom idzie wyśmienicie. Uhu, pomachaj. Patrzcie, jak pięknie nasze dziewczyny się nauczyły jeździć. Wow. Wow. Let's go. Ja na desce, widzowie. Kasia na nartach. Ale piękne widoczki. O, ładnie. Idealnie.
Mama tu wiem.
No.
I tam jest stromo?
Nie wiem, już nie pamiętam. Wow, ale strzała! O! Gleba! <laughs>
A few moments later.
Słuchajcie, widzowie, znaleźliśmy żelazny kilof w realu. Spójrzcie. Pokopałbym sobie takie diamenty z nim, nie?
Wjechałam!
Kasia zjechała.
Wjechałam!
Gratulacje dla Kasi. Piona. Okej, dotarliśmy do domu i chciałbym wam się pochwalić moją nową fryzurą. Tak zwany hełm na głowie. Tak jest, jak trzyma się pod hełmem włosy. Ja nie mogę. Co to jest, widzowie? Powiedzcie mi. Tak to jest, jak się nosi kask przez cały dzień. Co to jest? Spróbuję podnieść. Co to? <laughs>
Hello, widzowie. Zdejmuję właśnie buta.
Ale wycieńczeni wszyscy są.
No, umieram.
Wow, dzień drugi zjeżdżania na stoku i nie uwierzycie, mam całą tutaj gondolę dla siebie, elo. Nikogo tutaj nie ma, jestem absolutnie sam. Dzisiaj pierwszy dzień, kiedy jest trochę ładniej i widać lepiej te piękne widoczki. Spójrzcie, ale ładnie. Ale ładnie. Jeszcze trochę chmur tam zasłaniają niektóre szczyty, ale ogólnie jest pięknie. Słuchajcie, ja już tutaj na desce sobie odpoczywam chwileczkę. Tam widzicie, tam jest Katiano Bambano z Palionem. Katiano się uczy. <laughs> Zaraz do niej jadę. Ostatni dzień zjeżdżania! Au!
Widzowie, idę spać.
Kasia idzie spać, bo Kasia bardzo, bardzo boi się wjeżdżać gondolą. Więc zaraz zobaczycie, jak Kasia pójdzie nunu.
Mam lęk wysokości, widzowie. Muszę iść spać, dobranoc.
No, no. Spójrzcie, Kati śpi.
Dobranoc, widzowie.
I nie obudzi się, dopóki nie dojedziemy na samą górę. Dobranoc.
Dobranoc.
Okay.
Śmigło!
Śmigło! Helikopter, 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 parakopter, parakopter.
<laughs>
7 hours later.
Widzowie, ostatni zjazd za mną. Skończyliśmy zjeżdżać, wracam do domku, idziemy oddać sprzęt, bo wypożyczyliśmy. I co? I teraz ostatni dzień jeszcze. Sobie pochillujemy, coś porobimy i coś tam wam może jeszcze z tego nagram. A jutro wyjeżdżamy, wracamy do domu. Hu, hu. Dzień dobry! Ostatni dzień. Palion wyciąga swoje manatki i pakujemy się właśnie.
Tak, trzeba dopakować.
Zaraz zobaczycie, jak to wszystko jest poukładane. Szybki room tour po naszym domku, ponieważ wszystko jest już posprzątane. Tak wyglądał nasz domek. Siema, tu się tak działo. Tutaj się działo.
Widzowie! Widzowie!
Tu
Wracamy do Polski! Jeść cebulę!
do Polski.
Jeść cebulę!
Cebula z burakami. A tu taki widoczek mieliśmy idealnie na stok. Idealnie mieliśmy domek tutaj przy stoku, więc mogliśmy sobie z buta tam dojść na te wyciągi. Widzicie, tam wjeżdżaliśmy i sobie zjeżdżaliśmy. Zobaczcie, jak sobie zjeżdżają ludzie. I na górze były nasze pokoje. Ja dzisiaj wyglądam tak! Więc wchodzimy na górę. Szybkie pokazanie pokoi. Tutaj był nasz pokój mojej Kati. Tutaj pokój Paliona i Mai, a tutaj łazienka. Łazienka, sauna, tam prysznic. Tutaj wieszą jeszcze, wiszą ręczniki porozwieszane, jakieś rzeczy nas zostawiliśmy małe. Okej. A tutaj były pokoje takie dla naszych dzieci. <laughs> Dla dzieci naszych. <laughs> Nie, <laughs> tam nikt nie spał. No. I tak to wygląda. No, mordeczki, w takim razie żegnamy się z tym miejscem już. Niestety. Smutek, kiedy siedzę w samolocie.
Ja was witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Mam nadzieję, że wasz domek nam się podobał. Zostawiliśmy go w dobrym stanie, a był z drewna, łatwo palny.
A właśnie, a przeżył.
Łatwo palny. Ale jak coś mieliśmy gaśnicę.
Widzowie, jeszcze zobaczcie.
<laughs>
<laughs> Mieliśmy ją.
I alergię na gaśnicę.
No ale...
Zobaczcie, widzowie, jaki piękny jest widok. Te domki są przepiękne. I sąsiedzi mają jacuzzi, a my nie mieliśmy jacuzzi.
Jacuzzi. Bo nas nie stać na jacuzzi.
No. Nie, po prostu nas oszukali, niby nie było domku.
<laughs> Nie było domku z jacuzzi na nasz termin, więc niestety nie mogliśmy tego ogarnąć. Ale jeszcze wam pokażę, tak na szybciocha, jak się tutaj pakujemy. Spójrzcie, jest wszystko na styk i mam nadzieję, że to się zamknie. Mamy tutaj 4 walizki, narty, dwie narty, dwie pary nart w sumie, kijki, głośnik, buty, głośnik!
Głośnik! Głośnik!
Laptopa, jednego laptopa, drugiego, rzeczy jeszcze spożywcze, jeszcze będzie musiał być plecak, te 4 kaski tutaj są.
Dużo.
No, Porsche mieści wszystko. Całe miasto by zmieściło.
No i to jest ostatnie ujęcia z tego vloga w tym miejscu.
<laughs> Let's go!
Let's go! Dawaj, let's go! <laughs> Fajnie, fajnie, wracamy.
Łapkę zostaw, suba zostaw.
Nie bądź lamus.
Kim nie bądź.
Zostaw suba łapkano, łapkano. Dobra, zamykamy. Uwaga. Pyk. I czy uda się? Nie no, na pewno się nie uda, trzeba będzie popchnąć trochę. Tak, sprawdzimy.
O nie!
Dupolot jeszcze! Dupolot, najważniejsza rzecz. Tutaj się zmieści. Idealnie, idealnie.
Chcecie zobaczyć dupolot Wojtka?
Dupolot mój? Zaraz zobaczę, co się z nim stało. A tak wygląda dupolot, na którym zjeżdżałem, który no niestety nie wytrzymał presji, nie wytrzymał przeciążeń.
No, przy okazji nie wytrzymał kurtki.
Nie tak. <laughs> Kurtka została trochę rozwalona, bo tak zjeżdżałem sobie, zjeżdżałem i się wywaliłem, podcięło mnie.
Wiecie, że Wojtek lubi po betonie dupolotem jeździć?
No, nie jeźdźcie, nie można jeździć po betonie dupolotem raczej, bo takie rzeczy się robią właśnie.
Ja się go boję! On jest agresywny.
Nie ma.
Nie ma!
<laughs> Nie ma.
Pro Max Sprint, najszybsza prędkość!
Najszybsza prędkość! Nie ma szybszej prędkości.
Nie widać marki, ale jest Max Sprint, maksymalna prędkość, pamiętajcie.
Max Sprint.
Widzowie, ten dupolot był szukany tak długo. A on go zniszczył w sekundę.
Słuchajcie, ostatnia próba. Jak teraz się nie zamknie, to tutaj zostajemy. Uwaga.
S!
I.
S!
Jest! Jest! Victory!
Haha, Royal!
Victory! Yeah! <laughs> Ja nie mogę.
Pierdzielaj, pierdzielaj!
<laughs> Spierdzielamy. Jedziemy! Jedziemy!